Powiem rzecz dziwną. Skojarzyło mi się, że Putin się bardzo obawia, że na froncie może pojawić się niebawem potężna zaraza, bardzo groźna, bardzo zjadliwa. On obawia się takiej broni w stosunku do swoich żołnierzy. Może powstać patogen, który, albo być rozrzucony patogen, który będzie nieprawdopodobnie śmiertelny. Może nawet nie tak śmiertelny, jak wyniszczający organizm. I to w szybkim czasie. Zaczyna się to obstrukcjami nagłymi. Tak poczułem, że on się czegoś takiego boi. Że on wie, że w jakichś szklanych butlach, takich gruszkowatych, ten patogen jest przygotowany i ma być rozlanych kilka ognisk tego patogenu.